Proszę Państwa, no wszystko wskazuje na to, że jesteśmy już po słowie, to znaczy nie tyle my, co nasz, co sojusznik naszych sojuszników, zimny ruski czekista Włodzimierz Putin właśnie dzisiaj ogłosił, że powstała koalicja przeciwko państwu islamskiemu złożona z Rosji, Iranu, Iraku i Syrii. No, taka potężna koalicja to na pewno zaznaczy swoją obecność i państwo islamskie zostanie podgarnięte na kupkę, a potem wymłócone. A więc być może, że skutek będzie znacznie lepszy niż w przypadku pana prezydenta Obamy, który zresztą z tej okazji odbył z zimnym ruskim czekistą Putinem półtora godzinną rozmowę. Nad czym się tam namawiali, no nie wiemy oczywiście, ale na pewno nad usprawnieniem i skoordynowaniem walki o pokój, bo wiadomo, że celem zarówno prezydenta Obamy, jak i zimnego ruskiego czekisty Putina jest walka o pokój, co się zgadza z odpowiedzią, jakiej udzieliło słuchaczowi Radio Erewań. Słuchacz, ja już to opowiadałem Państwu tę anegdotkę, ale no, ona jest coraz bardziej aktualna, więc muszę ją powtórzyć. Otóż zaniepokojony słuchacz zapytał Radio Erewań, czy będzie wojna. Radio Erewań odpowiedziało, że wojny oczywiście nie będzie, ale rozgorzeje taka walka o pokój, że nie zostanie nawet kamień na kamieniu, więc jestem pewien, że mniej więcej jakiś, jakiś taki scenariusz ostatecznego zwycięstwa został w rozmowie obydwu przywódców światowych nakreślony. Wprawdzie rosyjski polityk narodowości prawniczej, matka Rosjanka, ojciec prawnik, yy, powiada, że wojna w Europie wybuchnie i to już w czerwcu przyszłego roku, ale skąd on może wiedzieć takie rzeczy, jak powiedział to jeszcze zanim yy, ruski zimny czekista Putin yy, namawiał się z prezydentem Obamą takich rzeczy, Żyrinowski wiedzieć nie można, nawet jeśli jest narodowości prawniczej. W związku z tym no, możemy z ufnością patrzeć w przyszłość, tym większą ufnością, że od Polska oto wkroczy, za sprawą prezydenta Andrzeja Dudy wkroczyła jednym susem, właściwie wskoczyła na arenę światową. Pan prezydent Duda przemawiał w Organizacji Narodów Zjednoczonych. Powiedział, że prawo powinno stać przed siłą, a nie siła przed prawem, co jest dokładnym odwróceniem formuły pruskiego, a potem niemieckiego kanclerza Ottona Bismarcka, którego linię polityczną realizuje dzisiaj nasz, realizują dzisiaj Niemcy pod kierownictwem naszej Złotej Pani. Przypomnę, że linia polityczna kanclerza Bismarcka polegała na tym, że Niemcy zarządzają Europą w porozumieniu z Rosją, co się wyraża i przekłada na stosunki międzynarodowe, w stosunkach międzynarodowych na strategiczne partnerstwo niemiecko-rosyjskie. No i wyrazem tego strategicznego partnerstwa jest budowa drugiej nitki gazociągu północnego. <clears throat> No i proszę Państwa, inne jeszcze przejawy, ale my nie o gazociągu w tej chwili będziemy tu mówili, tylko o tym, jak Polska jednym susem wskoczyła na arenę polityki światowej. Jeszcze ludzie nie ochłonęli po przemówieniu pana prezydenta Dudy w O N Z-cie, a tu druga sensacja. Pan prezydent Duda zasiadł przy jednym stole z prezydentem Obamą, z sekretarzem generalnym O N Z-u Ban Ki-moonem i z prezydentem Putinem. No, trudno o bardziej symboliczny wymiar tego, że zimny ruski czekista stał się sojusznikiem naszych sojuszników. Pan prezydent Duda jeszcze chyba nie był pewny, czy może takie rzeczy przyjąć do wiadomości, czy nie, bo, co podkreśla portal w Polityce, kiedy podniesiono kieliszki, żeby wznieść toast, zimny ruski czekista chciał się trącić z panem prezydentem Dudą, ale pan prezydent Duda umknął mu swojego kieliszka. W związku z tym zimny ruski czekista zrezygnowany opadł na krzesło. No tak, tak, że Polska skarciła zimnego ruskiego czekista, czekistę za te dokazywania, których dopuścił się ambasador rosyjski w Warszawie. No, wygadywał duby smalone, chyba ciekawe, co, z czego się nachlał przedtem, bo rzeczywiście wizje historyczne miał ciekawe, chociaż, chociaż warto zwrócić uwagę, że i tutaj też się manifestuje strategiczne partnerstwo niemiecko-rosyjskie, bo Właściwie rosyjski ambasador w Warszawie powtórzył formułę Karola von Clausewitz, pruskiego teoretyka wojny. Pruski teoretyk wojny powiadał, że sprawcą wojny nie jest napastnik, tylko napadnięty, bo swoją słabością zachęcił napastnika. Dokładnie to samo wyraził, tylko innymi słowami oczywiście, rosyjski ambasador. No ale takich rzeczy nie powinno się puszczać płazem, to też pan prezydent Duda nie trącił się kieliszkiem z zimnym ruskim czekistą i tak w ten sposób zimny ruski czekista został na oczach całego świata, a specjalnie na oczach prezydenta Obamy upokorzony. Co poza tym pan prezydent Duda załatwił w Stanach Zjednoczonych, no tego nie wiemy. Podobno pan prezydent Obama obiecał mu, że przyjrzy się sprawie wiz dla Polaków. No, on już się przygląda drugą kadencję, także tam myślę, że nic nowego tam nie dojrzy. No, ale jak to mówią, dobra psu i mucha, jak prezydent Obama, skoro prezydentowi Obamie pan prezydent Duda nie proponuje ani rezygnacji z nacisków co do żydowskich roszczeń majątkowych, ani też nie proponuje potraktowania Polski jako państwa frontowego w związku z naszym zaangażowaniem na Ukrainie, no to prezydent Obama oczywiście nie będzie sam z własnej inicjatywy takich pomysłów wysuwał. Proszę Państwa, ciekawe, ciekawe jak nasze zaangażowanie na Ukrainie będzie kontynuowane, bo zimny ruski czekista Putin dał do zrozumienia, że polityka sankcji nie tylko nie jest skuteczna, ale jest wysoce niepożądana w kontekście wojny z państwem islamskim. No a co do Ukrainy, to wysunął propozycję, żeby sytuację w tym nieszczęśliwym kraju zamrozić. To znaczy, że by tak jak zostało wszystko z tą pełzającą wojną, to tak, żeby zostało. Widać wyraźnie, że zimny ruski czekista zmierza do otworzenia i umocnienia lądowego korytarza do Krymu z Rosji, co było zresztą do przewidzenia. Ciekaw jestem, czy taki skutek został wkalkulowany w momencie, kiedy prezydent Obama dawał sygnał, dawał, zapalał zielone światło dla przewrotu politycznego, czy to po prostu był tylko wypadek przy pracy ze strony prezydenta Obamy, tak jak powstanie państwa islamskiego w rejonie Bliskiego i Środkowego Wschodu.
Ta koalicja, którą zimny ruski czekista Putin dzisiaj ogłosił, oznacza, że stosunki z Iranem, światowe stosunki społeczności międzynarodowej z Iranem wchodzą w decydującą fazę, że Iran wychodzi z izolacji nie tylko politycznej, ale i z izolacji militarnej. Przypomnę, że Rosja obok Niemiec, oczywiście i Stanów Zjednoczonych, była uczestnikiem słynnych rozmów w Lozannie, gdzie, na, podczas których pozwolono Iranowi zatrzymać sześć, ponad sześć tysięcy wirówek do wzbogacania uranu. Także wszystko jest na dobrej drodze. Widać wyraźnie, teraz lepiej rozumiemy, dlaczego premier izraelski Netanyahu pojechał do Moskwy. No, w takiej sytuacji trzeba, że tak powiem, grać na dwa fronty, tym bardziej, że prezydent Obama zlekceważył obiekcje bezcennego Izraela w sprawie Teheranu. Proszę Państwa, ponieważ nie tylko Żyrinowski nie wie, jak właściwie, jakie ustalenia zapadły podczas poufnych rozmów prezydenta Obamy półtorej godzinnych z zimnym ruskim czekistą Putinem, no to my tym bardziej tego nie wiemy, nasi umiłowani przywódca, przywódcy tego nie wiedzą, ba, nie wiedzą nawet, jakie rozkazy wyda nam na listopad nasza złota pani. W związku z tym kampania wyborcza polega na przekomarzaniu się, takim nieustannym przekomarzaniu się, a to prze, przekomarzają co do wizyty nocnej, nocnych rodaków rozmów pana prezydenta Dudy z panem prezesem Jarosławem Kaczyńskim. To oni też się namawiali, co tam się namówili, to my oczywiście nie wiemy. No i analizują, roztrząsają na wszystkie strony wypowiedź pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego, że jak pani Szydło będzie się dobrze sprawowała, to będzie premierem przez całą kadencję, a jak nie będzie się dobrze sprawowała, no to dobro Polski wtedy jest ważniejsze. Na co pani Szydło zareagowała uwagą, że nie jest przyspawana do stołka. No, na razie nie tylko nie jest przyspawana, jeszcze na nim nie zasiadła, więc nie mówmy hop, bo przecież może być tak, że Prawo i Sprawiedliwość uzyska najlepszy wynik wyborczy, ale jeśli będzie to wynik poniżej trzydziestu ośmiu procent, no to nie będzie w stanie samodzielnie utworzyć rządu, a ponieważ zdolność koalicyjna Prawa i Sprawiedliwości nie jest duża, no to najwyżej mogłaby, mogłoby Prawo i Sprawiedliwość utworzyć rząd z Polskim Stronnictwem Ludowym, ale wszyscy wiemy, że to bardzo drogo kosztuje. Zapukanie do serduszka pana prezesa Piechocińskiego bardzo drogo kosztuje. Tym bardziej, że właśnie widać, że niektórzy spekulują na zwycięstwo PiSu i nawet próbują wybiegać przed orkiestrą, to znaczy próbują stworzyć fakty dokonane jeszcze przed wyborami. Taką ilustracją tej niecierpliwości, wynikającej oczywiście z chęci podlizania się panu prezesowi Kaczyńskiemu, jest postawienie zarzutów panu Krzysztofowi Janikowi, wybitnemu działaczowi Sojuszu, Sojuszu Lewicy Demokratycznej, byłemu ministrowi. No, być może, że ten gorliwiec się przeliczy, być może, że się okaże, będzie musiał przyznać, że te zarzuty są wyssane z palca, a jeśli nawet wykaże zatwardziałość na etapie śledztwa, no to od czegóż są niezawisłe sądy. Niewątpliwie sprawa pana Krzysztofa Janika znajdzie się przed niezawisłym sądem już po wyborach dwudziestego piątego października, także będzie wiadomo, co wolno wojewodzie, a co tobie smrodzie, <laughs> prawda? Więc pan prokurator może się pomylić. <clears throat> Wprawdzie mówi się, że pan prokurator ma rację, bo mamy w Polsce demokrację, ale czasami bywają wyjątki od tej zasady, no i właśnie o takim wyjątku mówimy.
Musimy demonstrować przed siedzibą generała Dukaczewskiego, przed siedzibą generała Czempińskiego, przed siedzibą generała Petelickiego. Ja nie wiem, gdzie oni siedzą, ale w każdym razie przed tymi siedzibami, bo oni tak naprawdę tworzą dyrektoriat prawdziwych władców Polski. Nie ta banda drapichrustów, która tutaj siedzi. Oni nic nie mogą. Oni nic nie mogą, oni mogą tylko wypić i zakąsić. Więc z nimi nie ma co rozmawiać, bo oni nic nie mogą. Oni są wystrugani z banana przez prawdziwych władców naszego nieszczęśliwego kraju.
Od tego momentu, od tego momentu załamania się heksagonale, próżnię polityczną w środkowej Europie zaczynają wypełniać Niemcy, a narzędziem tego wypełniania jest rozszerzanie Unii Europejskiej na wschód. Jest właśnie idea pewnego eksperymentu politycznego, to znaczy Unii Europejskiej.